Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio FLAT OUT, a dzisiaj porozmawiamy o dwóch rzeczach. Pierwsza to jak zamontować ECUMastera ADU w zupełnie seryjnym samochodzie, bo się okazuje, że sporo osób o to pyta, bo część <laughs> osób myśli, że jeżeli dasz, no to właśnie tylko komputer ECUMaster Black, czy Classic, czy Pro w tym momencie. Natomiast druga kwestia to zrobił się trochę rozgardiaż na tym kanale, więc chciałbym porozmawiać z wami, opowiedzieć o tym, jaki jest teraz silnik i no może dopowiedzieć kilka słów, bo rzeczywiście zrobiło się małe zamieszanie. Zaczynamy. To może zaczniemy od drugiego pytania. Silnik. Właściwie wszystkie te silniki wyglądają tak samo. Słuchajcie. Ostatni film na tym kanale to było hamowanie silnika, nazwijmy to starego. To jest serce Lorda, z którym właściwie się narodził. Czyli to jest ten silnik, który zużywał bardzo, bardzo dużo oleju i jest to ten silnik, który został włożony jako awaryjny jesienią, żebym w ogóle mógł ukończyć sezon. Natomiast ten silnik, który jest tutaj, jest w tym momencie na dotarciu. Ja nim przejechałem jakieś, nie wiem, powiedzmy z 250 km. I jest to silnik, którego sekcję zwłok na tym kanale mogliście widzieć. Więc został ten silnik złożony na nowo. Natomiast o tych błędach, które tam się pojawiły, zrobię oddzielny odcinek, bo wydaje mi się, że to jest interesujące. I to będzie odcinek o składaniu silnika od zera, więc od zera składamy silnik i wtedy powiem, co było nie tak. Natomiast muszę podziękować, bo tak naprawdę tylko jedna osoba dopatrzyła się w tamtym ostatnim, może nie ostatnim, tylko przedostatnim filmie tego, co było nie tak. Więc ja jeszcze teraz się nie wypulę, natomiast bardzo dziękuję. No film obejrzało w sumie kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy właściwie osób i na Facebooku, i na YouTubie oczywiście. I tylko jedna osoba znalazła pewien szczegół, drugi znalazłem ja, ale tak jak mówiłem, o tym będzie oddzielny materiał. No dobra, no to przechodzimy do ECUMastera, ale zanim przejdziemy do ADU, to jeszcze wam opowiem o tym, bo też sporo osób o to pytało, a uważam, że to jest całkiem sztosowe rozwiązanie. Jest to elektroniczny wyłącznik prądu. I teraz pytanie, po co takie coś montować? Przecież zwykły tam za 120 zł działa bardzo dobrze.
Po co to komu? Słuchajcie, tak jak widzicie, ja mam tutaj ultra mały litowo-jonowy akumulator. Ten samochód całkiem fajnie na nim odpala, jeżeli jest przynajmniej powyżej zera. Właściwie no, jakieś dłuższe przestoje absolutnie nie są tutaj problemem. Natomiast to też myślę, że poniekąd dlatego, że kable są dosyć krótkie. Jeżeli chcielibyśmy zamontować standardowy akumulator, to albo byśmy stąd musieli ciągnąć kable do środka i później z powrotem rozrusznik alternator, albo akumulator do środka i kable przez całe auto i tak dalej, i tak dalej. Co się wiąże z jednej strony z wagą, a ja chciałem zbudować samochód, który jest lekki, bo wbrew pozorom kable ważą sporo. Myślę, że każda osoba, która kiedyś rozkładała BMK na części, to doskonale wie, ile ten kabel do bagażnika waży, więc czasem staramy się poprawić rozkład masy kosztem właśnie sporej masy zwiększenia. To rozwiązanie nie dodaje nam kilogramów, bo właściwie do kabiny idzie tylko jeden cienki kabel do wzbudzania wyłącznika prądu. I to akurat są seryjne kable, one nie zostały wydłużone, seryjnie akumulator jest w NC gdzieś tutaj, więc uważam, że to jest niezłe miejsce. Były też pytania odnośnie tego, czy to się nie grzeje. Nie miałem z tym problemów, działa to bardzo dobrze, ale też trzeba dodać, że jeszcze przed sezonem zrobimy dakty w masce, więc jeden dakt będzie oczywiście z chłodnicy, ale też chcę zrobić naka dakt zasilający tunel środkowy, ponieważ podłoga jest zabudowana, więc myślę, że to jest dosyć istotne, żeby ten samochód się chłodził. Pewnie o to zapytacie, czy trzeba mieć EMU albo PMU, żeby zamontować taki wyłącznik. Nie. I to była pierwsza rzecz, którą zamontowałem od ECUMastera do zupełnie seryjnego samochodu. Właściwie oczywiście możecie to skorelować z PMU, ale jest manual, jak to podłączyć w samochodzie zupełnie seryjnym. To teraz może przejdziemy do środka. Pokażę wam, jak ten wyłącznik się włącza. Bez sensu. To kiedyś Kiwi o tym mówił.
O Jezu, nie, słuchaj, anegdotę chciałeś. Słuchaj, ja kiedyś pracowałem w energetyce, nie?
Dobra. No.
No i się wchodziło do takiej szafy, takiego budynku, no oczywiście trzeba było buty założyć, takie, wiesz, żeby prąd w razie czego, ochronne, rękawice i tak dalej.
Ochronne? No, no.
I było takie coś, pisało odłącznik załączony. I się świeciło zielone światełko. Kurwa, jaki stan jest? Czy to jest włączone, czy wyłączone?
Czyli tyle. I już mamy prąd. Chcemy to wyłączyć. I po chwili się Wyłącza. O, właśnie tak. Tam jest jeszcze, jeżeli to podłączycie do PMU, to jest wyłącznik przeciążeniowy, który można skalibrować. Natomiast jeżeli jest to podłączone tak jak tutaj, to jest to defaultowo. No dobra, to przechodzimy do najważniejszego pytania tego materiału. Czy da się podłączyć ecumaster ADU do zupełnie seryjnego samochodu? Tak, i to w bardzo prosty sposób i już Wam pokazuję. A mianowicie podpięcie wygląda w ten oto sposób, czyli kabel podpinamy do OBD. Niestety na ten moment jest to kabel prototypowy, ale wiem od ECUMastera, że być może produkcja się zacznie i to będzie fajne rozwiązanie, ponieważ mając ten kabel, podpinamy się bezpośrednio do urządzenia. No to tak jak widzicie, jest to podłączone, nie ma żadnych dodatkowych kabli, w tym momencie czyta to tylko z OBD. Natomiast o tym będę za chwilę mówił, ale to, co chciałbym Wam jeszcze pokazać, mamy oczywiście tutaj napięcie. Pamiętacie, że ja mam w tym samochodzie nagrzewnicę elektryczną i kilka osób się pytało, czy jest duży pobór prądu, więc Wam to teraz pokażę. Pyk. Włączona. Wyłączona. Włączona. Wyłączona. Więc alternator doskonale sobie z tym radzi, nie ma w ogóle problemu, nie ma żadnego spadku obrotów. Ja co prawda obroty mam dosyć wysokie, to wynika z dwóch rzeczy. Silnik ma zmienione już wałki i jest dużo większa koło pompy wody, więc pompa wody kręci się wolniej, a to właśnie po to, żeby przy większych prędkościach obrotowych nie było kawitacji. Dobrze, to ja go zgaszę i teraz będziemy mogli sobie więcej porozmawiać na ten temat. Co możecie sobie tutaj wyświetlić? W gruncie rzeczy to zależy od waszego samochodu. Im nowszy samochód, tym tych informacji poprzez port OBD jest oczywiście więcej. W nowszych samochodach, poza oczywiście obrotami, prędkością, temperaturą wody, map sensorem, TPS-em, który notabene do tego, co przejdziemy później, jest bardzo istotny. Macie jeszcze temperaturę oleju, macie ciśnienie oleju, więc właściwie no, jest cała telemetria. No i teraz przechodzimy do tego głównego powodu, po co to jest. No bo z jednej strony oczywiście to wygląda bardzo fajnie i poprzez 15 sekund montażu Samochód nagle staje się racecarem, natomiast nie tylko o to chodzi. Przede wszystkim chodzi o to, że jest teraz dosyć zaawansowane oprogramowanie do telemetrii. Logi, które ADU produkuje, wrzuca się do tego programu i wtedy macie naprawdę sporo informacji. Pamiętajcie, że do ADU da się podczepić GPS, czyli działa to jako lap timer, ale też działa przede wszystkim jako narzędzie do telemetrii, bo później to wszystko możecie sobie porównywać na komputerze. Możecie synchronizować z kamerami i to jest już duży kombajn do poprawiania waszych wyników. Jak to działa? Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, bo ADU to też jest dla mnie nowość. Nigdy wcześniej nie montowałem. Dzisiaj było moje pierwsze podejście. Teraz na ekranie pewnie widzicie, jak wyglądało skonfigurowanie. Oczywiście ja mówię tutaj o tej najprostszej wersji, czyli podłączenie poprzez kabel OBD, czyli tak zupełnie standalone, bez wcinania się w kable. U mnie to docelowo będzie wyglądało inaczej, ponieważ no, jeżeli chodzi o Mazdę, to nie bryluje ilością czujników, więc zostanie dorzucony czujnik temperatury oleju, ciśnienia oleju i to będzie bezpośrednio wrzucone na ADU. ADU ma też outputy, czyli możliwość sterowania różnymi urządzeniami i ja z tej możliwości skorzystam, bo jedna kwestia to wiatraki do chłodzenia tunelu środkowego, bo tak jak wspominałem wcześniej, on będzie zamknięty, więc chodzi o to, żeby wysysać stamtąd ciepłe powietrze. A drugi jeszcze nie wiem, do czego będzie użyty. Być może będzie użyty do wiatraka silnika. Oczywiście EcuTek, czyli seryjne rozwiązanie, czy tam prawie seryjne, no ROM wgrany w seryjny komputer, steruje wiatrakiem. Natomiast no, ja jestem w bliskiej komunikacji z EcuTekiem i jest problem z tym sterowaniem, ponieważ z panelu klienta jest to niemożliwe i chyba z ich panelu jest bardzo trudne, bo już kilka razy poprosiłem, żeby ustawili tą temperaturę niższą i właściwie za każdym razem mam włączanie wiatraka 100 stopni, a to, co się zmienia, to tylko długość jego pracy, czyli przy jakiej temperaturze się wyłączy. Teraz mam tak, że włącza się przy 100 stopniach i wyłącza się przy 92. Ja to wolałbym obniżyć dużo mocniej, tym bardziej, że w tym samochodzie nie ma termostatu, więc jeżeli z tym będą dalej problemy, to najprawdopodobniej drugi output w tym samochodzie będzie właśnie służył do tego, żeby sterować wiatrakiem głównym. Ale wróćmy jeszcze do tej telemetrii. To na pewno będziecie widzieć na tym kanale. Mam nadzieję, że już na pierwszej Silesii. Mam zamiar to wszystko podłączyć tak już po bożemu i zrobić materiały, tak żeby rzeczywiście pokazać wam, jak ta telemetria działa. Więc myślę, że to będzie bardzo ciekawe. A zanim mi napięcie spadnie poniżej 13, to pokażę wam jeszcze jedną rzecz, która według mnie jest dosyć ciekawa. Wyłączę teraz prąd w aucie. Ok, i zobaczcie, jak to szybko wstaje. Od razu. Nie ma jakiegoś tam, nie ma rozbiegówki i tak dalej. Działa od razu. Myślę, że to jest feature, który jest bardzo istotny. Już jakiś czas temu zamontowałem klawiaturę CAN, która steruje między innymi ADU, a właściwie będzie sterować. Na ten moment ona jest jeszcze niepodłączona. Są różne klawiatury, mają więcej, mniej przycisków, są takie na kierownicę. Z racji, że moja kierownica jest dosyć mała, to myślę, że ta akurat na kierownicę nie najlepiej by działała, a ta jest dosyć pod ręką, więc myślę, że tutaj problemu nie będzie. Klawiatura jest potrzebna do odpalania na przykład outputów, ale też do zmiany ekranów, bo tych ekranów można tutaj skonfigurować sobie parę, na przykład taki, który ma mniej informacji na OS-y i taki, który ma wszystkie informacje, żeby sobie sprawdzić na przykład na dojazdówce. To, co też jest istotne, jakbyście chcieli usunąć licznika, macie samochód, który jeździ po drogach, to możecie tutaj wpisać wasz przebieg aktualny. A co do licznika, to MX-5 NC jest wyposażona w immobilizer. Mi się udało, właściwie nie mi, ale mogę wam powiedzieć, jak proces wyglądał, usunąć tenże system zabezpieczenia, szukałem słowa. Immobilizer mieści się oczywiście w komputerze i mówię o tym dlatego, że jeżeli nie macie seryjnego licznika, to samochodu nie odpalicie, więc trzeba koniecznie usunąć immobilizer, żeby można było odłączyć licznik. Podobno jeżeli komputer jest seryjny, to jest dosyć łatwo, natomiast w EcuTeku trzeba zadziałać dwojako. Pierwsza rzecz to wysłać ROM do EcuTeka, natomiast druga kwestia jest taka, że trzeba odznaczyć DTC immobilizera, czyli tabelę błędów, żeby ten błąd się nie pojawiał. Więc tak to wyglądało w moim przypadku. I teraz warto by było powiedzieć, co dalej będzie na kanale, więc chciałbym wrócić do tych materiałów, które są zaległe i ku temu są dobre okazje, ponieważ dzisiaj dostałem naklejkę homologacyjną na klatkę, więc ten proces trwał dosyć długo, bo od kwietnia, ale jest to dosyć ciekawe, ponieważ od tego roku zmieniły się przepisy i właściwie Wszystkie samochody muszą mieć homologowane klatki, więc załącznik J przechodzi do lamusa. To oznacza, że jest już dużo drożej, ale o tym myślę, że będę opowiadał w kolejnych odcinkach. Mi zostało dotrzeć ten silnik. Myślę, że będzie już wszystko dobrze, bo brzmi bardzo ładnie, a co istotniejsze, to mam wrażenie, że generuje bardzo dużo newta, a jeszcze nie wciskam gazu do końca, więc ciekaw jestem, jak to będzie finalnie. Jeżeli macie jakieś pytanie odnośnie ECUMastera albo chcielibyście, żeby coś na tym kanale związane z ECUMasterem się pojawiło, coś, o czym jeszcze nie mówiłem, to dajcie znać. ECUMaster właściwie na tym kanale jest od zawsze, bo trzeba pamiętać, że to jest polska firma, robi bardzo dobre, konkurencyjne rzeczy przy dobrej korelacji ceny do jakości, więc ja jestem dumny, że ECUMaster jest... <laughs> Gdzie jest właśnie ECUMaster? ECUMaster jest tu. ECUMaster jest moim partnerem również i na ten sezon, więc to oznacza, że tych rzeczy ciekawych będzie więcej. A co będzie, to głównie zależy od Was, więc wrzucajcie w komentarzu i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!